A teraz jak należy się zwracać do pana Giertycha? O, wróć, bo źle.
Wspomina pan poseł o, o, o rozliczeniach Prawa i Sprawiedliwości, to porozmawiajmy w takim razie o pracach.
Mam prośbę, żeby pani do mnie mówiła jako o adwokacie, czyli panie mecenasie, bo ja jestem posłem niezawodowym.
Tak.
Donald Tusk zapowiedział, że tak zwana pigułka dzień po będzie dostępna bez recepty od piętnastego roku życia. Zobaczcie, partia ma nawet swoją pigułkę po P O. Profesor Pingwin w punkt o Najce. Pani Najko, wydaje się pani sympatyczną osobą i nie życzę pani źle. Co więcej, obrzydzają mnie te wyścigi. Kto tam pierwszy panią puknie, bo to oczywiście pani wybór i należy go uszanować. Natomiast jestem dwa lata po ślubie, moją żonę znam już prawie osiem lat. Przez cały ten czas nie usłyszałem od niej tyle o robieniu loda, robieniu dobrze czy innych tego typu czynnościach, co z pani TikToków w ciągu ostatnich dwóch tygodni. Jest pani jak fajnopolak, który przy każdej okazji musi pochwalić się, że jest wege, uprawia crossfit czy studiował prawo. Ludzi to zwyczajnie nie obchodzi, a ciągłe wałkowanie tego tematu tylko ośmiesza pani przekaz i zniechęca osoby postronne do wyznawanych przez panią wartości. Ku rozwadze i pozdrawiam. Powiem wam, że profesor Pingwin w formie. Chłopco protestuje na ulicy przeciwko polityce ministerstwa, którym współkieruje.